5, 4, 3, 2, 1, go. Prawy 6, 100. Prawy 3 plus ciasny. Do lewy 3 długi nie tnij. 100. Prawy 3 chytry nie tnij. Do lewy 3 wąski nie tnij. 150. Prawy w dół. Syf podbija. Do lewy prawy maks nie tnij. 150. Szczyt śmiało. Hamowanie na brzozach w siodle lewy 6 max. Hamowanie lewy, no dobra, sorry. Tu jest lewy 3 plus. Może wypuść. 150. Prawy 4 może max. Do prawy 6 szczyt max. 100. Lewy 5. Do lewy 6. 150. Prawy 6. Hamowanie lewy 90 nie tnij. 200. Prawy 2. Do lewy 2 nie tnij syf. 150. Prawy 3 długi nie tnij. Do lewy 2 nie tnij woda. 100. Hamowanie prawy 2 nie tnij. Do lewy 2 wąsko nie tnij. 150. Szczyt śmiało. Prosta. Środkiem podbija. Hamowanie na słupie prawy 3 nie tnij wąsko. 200 pod górę. Hamowanie na słupie do lewy 3 może ciąć. 200 meta lotna. Hamowanie lewy 90 już.